Lamine Yamal. Chłopak, o którym słyszał już każdy fan futbolu. Zaledwie 17-latek, który wczoraj rozegrał swój 100. mecz dla Barcelony. Zagrał przeciwko Interowi Mediolan w półfinale Ligi Mistrzów i strzelił bramkę. Ale skąd on się w ogóle wziął? Jesteście ciekawi jego historii? Zapraszam do oglądania.
13 lipca 2007 roku w Esplugues, mieście położonym niedaleko Barcelony, nikt nie wiedział jeszcze, co w przyszłości osiągnie chłopiec, który właśnie przyszedł na świat. Munir i Sheila, rodzice dzieciaka, mieszkali w Rocafondzie, najuboższej dzielnicy Katalonii. Marokańczyk od zawsze był fanem futbolu, wtedy jednak kibicował jeszcze Realowi Madryt. Nie przeszkodziło mu to w namówieniu żony do wzięcia udziału w losowaniu dla akcji charytatywnej, w której to piłkarze Barcelony mieli pozować z wybranymi dziećmi. Następnie zdjęcia te miały ukazać się w formie kalendarzy. Jak się później okazało, Lamine Yamal Nasraoui Ebana został jednym ze szczęśliwców. Tak właśnie narodziła się jedna z legendarnych już fotografii, na której sześciomiesięczny Lamine Yamal jest trzymany na rękach przez 20-letniego Lionela Messiego. Lamine w swojej lokalnej drużynie La Torreta spędził zaledwie 2 lata. Po tym czasie siedmiolatka dostrzegł jeden ze skautów Barcelony. Jak podają statystyki, przez cały swój 9-letni pobyt w La Masii zagrał w około 250 meczach, w którym strzelił ponad 350 bramek. 150 z nich padło zaledwie w dwóch sezonach, kiedy to miał 9 i 10 lat. W swoim czasie w Akademii Blaugrany brał udział w wielu różnych turniejach. Najgłośniej mówi się jednak o zawodach La Liga Promises, w których to 12-letni Yamal poprowadził drużynę do zwycięstwa, sam zdobywając przy tym tytuł najlepszego zawodnika oraz najlepszego strzelca turnieju. W finale zmierzyli się z Realem Madryt. Królewscy polegli aż 6-1.
Lamine po kategoriach wiekowych piął się szybciej niż jakikolwiek inny zawodnik. Mając 14 lat grał wśród 16-latków, w 32 meczach zdobywając 20 goli. Rok później występował już w drużynie do lat 19. Ostatecznie przed debiutem w pierwszej ekipie miał za sobą ledwie 2,5 roku w 11-osobowej piłce. W 2021 roku Yamal zadebiutował w reprezentacji Hiszpanii do lat 15. Mimo że jego mama pochodzi z Gwinei Równikowej, a ojciec z Maroka, on sam wybrał grę dla kraju, w którym przyszedł na świat. Od tamtego czasu zagrał też w Mistrzostwach Europy U17, w których strzelił 4 gole i doszedł do półfinału. Niestety jego bramka nie wystarczyła wtedy do pokonania Francji. La Roja przegrała ten mecz 1-3. 8 września 2023 roku, mając 16 lat i 57 dni, zadebiutował dla dorosłej kadry Hiszpanii w meczu przeciwko Gruzji. Został wtedy najmłodszym debiutantem i najmłodszym strzelcem dla tego kraju w historii. Ostatecznie spotkanie to zakończyło się wynikiem 7-1. Lamine w Barcelonie był uważany za jeden z największych talentów od czasów Messiego. Mimo to, dopiero po zmianie pozycji z fałszywej dziewiątki na skrzydłowego pokazał pełnię swoich możliwości. Zauważył to Xavi Hernandez, ówczesny trener Dumy Katalonii. W sierpniu 2022 roku młody Hiszpan zaczął trenować z seniorskim zespołem, a 29 kwietnia 2023 roku zaliczył swój profesjonalny debiut, zmieniając Gaviego w 83 minucie meczu przeciwko Realowi Betis, mając dokładnie 15 lat, 9 miesięcy i 16 dni.
Wchodząc na boisko, otrzymał owację na stojąco od swoich kibiców. Już w tym spotkaniu był bardzo blisko zdobycia swojej premierowej bramki i asysty. Tamtego lata z Barcelony odszedł Ousmane Dembele. Xavi prosił zarząd o nowego doświadczonego skrzydłowego, jednak problemy finansowe klubu na to nie pozwoliły. Tak właśnie powstała szansa dla młodziutkiego Lamine'a Yamala, który do dziś nie przestaje zaskakiwać. Dziś laureat nagród Kopa Trophy i Golden Boy znajduje się w gronie najlepszych zawodników na świecie, a fani wskazują go jako potencjalnego zdobywcę Złotej Piłki. Resztę dotychczasowej historii Lamine'a Yamala znamy wszyscy. Miejmy nadzieję, że jego gra będzie uszczęśliwiać nas jeszcze przez bardzo długi czas.